Cześć, siemano, z tej strony Kacper, a to jest Pack and Play samemu. Nie mogłem nagrać z kolegą, ponieważ nie możemy się połączyć kontami, ale to nie znaczy, że nie mogę samemu nagrać, tylko nie wiem, czy w Division Rivals. Odcinek pewnie będzie trwał czterdzieści minut, ale to jest nieważne, ponieważ otwieramy paczkę z yy, paczka, że no. Żeby zdjęcie bym zrobił, żeby... Ale walkout, żeby był walkout. Nie ma walkoutu chyba. Są ekrany czy nie? Są ekrany. Senegal. Bram, ja, bam, mamy bramkarza, to jest ważne. Juhu. Ale to jest takie... Może Joe Gomez. Powiem tyle, może Joe Gomez. Ja pie... Jakie kloce. Zróbmy zdjęcie. Zrobione. No i dajmy do klubu. Ta paczka jest za jakiś skład Battlesy, ponieważ robię swapy i na kanale pojawi się odcinek z paczki z ikoną. Damy tutaj najnowsze. Gdzie to się daje? A tu. A to jest on. Ale mam szybkiego środkowego obrońcę. Zaraz wam pokażę. O, to jest ten swap. Patrzcie, jaki szybki środkowy obrońca. Patrz. On jest z belgijskiej ligi. To nie do połączenia praktycznie, ale... Chyba że gra, zagramy mecz towarzyski. Ta, bo to będzie lepsze. A w sumie McTominaya możemy dać tutaj. Ale to i tak się fajnie trafiło nawet. Powiem wam. Myślałem, że będzie gorzej. Ale mamy bramkarza, to jest ważne. I tak jakby mamy wszystkie pozycje oprócz... Ajajajajaj, no to będzie. Aha, bo ja trafiłem dwunastu. Czyli jeden na zmiany, czy ja wolę... Kto jest szybszy? Ten A... Nie, on jest lepszy. Szybszy. A jego możemy dać w zamian za to i... Też możemy go... A, jego możemy wcisnąć w sumie... Nie, nie będę grał takim plackiem. Tu się nie da. Ej.
Nie, dobra, nie, to nie wypali. Więc teraz on jeszcze będzie naszym zmiennikiem. Więc totalny kloc. Same brązaki damy. I to jeszcze damy takie, wiesz, rosnące, żeby były takie bo bolce. Ja nie wiem. Kiedyś zagrałem całym polskim składem brązowych tych piłkarzy, ale to skill tysiąc musi być. Pack and play oczywiście bardzo udany, powiem wam. Damy jeszcze Polaka. Nie, o nie, w sumie menadżera powinienem dać takiego jak chcę. Damy go z Francji albo z Premier League po prostu, ponieważ no, liga porządna, to z Premier League go damy, żeby wiecie. To wszystko miało zgranko, ręce i nóżki. Więc skład od jednego do dziesięciu dramatyczny. Um, tak, jestem przegeniuszem. Patrzcie, ile mam punktów. A za piętnaście minut, yy, godzin się kończy. Tak, jestem geniuszem, wiem. I zagramy w piłkę fortuny, no bo jak się bawić, to się bawić. Piłka fortuny. Poczekajcie, bo tutaj mam telefon. Nawet nie było to potrzebne, no i oczywiście tych brązaków mogę wpuszczać, ale to nie jest najlepszy pomysł. Ale powiem wam, że te fiusie, mm, takie pozycje idealne. Cały skład z tego można zbudować. O, jakby był tylko prawy skrzydłowy zamiast prawy pomocnik zamiast lewego pomocnika, to byłoby mm, bon appetit. Nie zdziwcie się, jak mnie szyści tutaj. Aha, dobra. Widzicie, jakie połączenie? Ja tak mam od kilku dni, a internet mam chyba nie wiem jaki, sześć, siedem, żeby was nie skłamać, mniej więcej sto, a sześćdziesiąt milisekund. No to to jest nie mało, no nie? A tak mam od tygodnia. Pewnie na co ty się szukuję? No skład do ogrania i ja nasz pewnie w paczce z ogram z Polakiem, Piast Gliwice. Ja się nazywam K W S, nie Zary, tylko tam miało być Ży, taka miejscowość Żary.
Demos una calurosa bienvenida a los jugadores que entran al campo.
No ale no. A, linię miałem przestawić, bo to mnie wkurzają. Piast Gliwice. Porozmawiajmy sobie też o nowym patchu, bo to jest śmieszne. Mieli chyba poprawić te sędziowe o premia do driblingu, a mogę wykonywać... Ej. Mogę każdym wykonywać. Ty.
Muszę sobie zaliczyć jakieś wyzwania, ale ruszył z procy. On zablokuje pewnie i prosty gol. Oby nie miał gościu premię do wszystkiego. O, do strzałów to na luziku. Nie no, świetne. To są właśnie te podania. Co to było? A, premia do driblingu. Zaje fajnie. Nie, spalony może jakiś? Nie ma? Dobra, premia do wszystkiego nie, do strzałów oczywiście.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Od razu po stracie bramki ma być premia do strzałów.
Con el veinticinco, Wagner.
Bo czemu nie? To z połowy można strzelić i tak się nie, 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 nie rozchodź się, baranie łbie. Co żeś ty zrobił? Właśnie to jest ten pack and play.
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el veintiuno, Havertz.
Czy to, to jest premia do szybkości? Ale świetne podania. Podawałem do dołu. Żeby, to znaczy może to źle wczytało, bo źle stałem, ale ja bardziej się skupiłem, żeby zobaczyć coś, ale ja rozbiegam się tymi obrońcami chociaż. Wyjdź, klocu! Nie no, Onana to jest dobry bramkarz. Ej, ja nacisłem L jeden, czyli czysto teoretycznie to... Zły trik, co ty robisz? Co ty robisz, chłopie? Nie, do... O, premia do szybkości w sumie to mogę go ominąć. No, no, nie, no, no. O nie! Nie no, oni są za szybcy. I zbyt wściekli, nie, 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 nie. A spalony gościu! Nie ma szans, że nie ma spalonego. Nie ma po prostu bitych szans, że nie ma spalonego. Ja pierniczę, nie tam poda... Przysięgam, że podawałem do obrońcy. Ej, ale jest w sumie... Co ty robisz? Ja podałem X-em, nie trójkątem. No, ten materiał powinien się nazywać... Dzisiaj wam pokazuję, jaka ta gra jest tragiczna. Dobra, może nie jest najlepszy to internet, w którym ja gram, no ale no nie oszukujmy się, no nie oszukujmy się, że takich wylewów być nie powinno. Wiecie co zrobiłem? Już mam dla was materiał z kariery. Miał być, no nie? Dwa materiały nagrałem, bo w sobotę dodaję wszystkie i później ten, no nie? Wiecie co zrobiłem?
Źle nacisłem przycisk i nie zapisałem wideo przez PlayStation Store, a inaczej nie nagrywam. I teraz takie... Nie no, brawo Kacper, co żeś ty zrobił? Bo oczywiście nazywam się Kacper, ale... No nie oszukujmy się, to powinno się samo zapisywać jakoś. Ja pier... Widzieliście to? Niech gościu nie pomija. Nie, ja, ja zobacz... Obrońca sobie to wbił. Do czego to jest? O Jezu! Bramka roku, proszę państwa. A chociaż z takimi strzela... I po gówno żeś przepras- za przeproszeniem pomijał to. Ej, czemu on miał razy dwa? Premia do podania razy dwa, no i to jest właśnie to, że...
Nos informan desde Objetos Sportivos de que nos acaba de llegar una pulsera de cuero negra con bolas amarillas.
<gasps> Dlaczego on tego nie przejął? No rozumiem, że to jest premia do podań, ale...
Repetimos, una pulsera de cuero negra con bolas amarillas.
Kalu! Kalu! No! Lobnij to mocniej! Ja lobowałem pięć sekund temu, ale dobra. No nie, no, no nie, co to są za bezsensowne... Ja pierniczę, w piłkę jeszcze miał trafić, a on się położył, a ten na niego... Ja. Premia do driblingu, no i to powinno już być Lozano, ja mam, ja nie mam... Aj, aj, to powinno wpaść, to... Jezus, ja rozumiem, że on nie ma królowych podań, y, strzałów, ale to powinno wpaść niestety, ale... No nie oszukujmy się, no to powinno wpaść i ja... Ale było blisko, aby z piętki strzelił. Dobra, co to są za podania? Jeszcze premia do podania to jest taka drama, no co to jest? No nie, no nie, no... Ale laguje. Może wy tego nie widzicie, ale strasznie laguje. Wróćcie, wróćcie, wróćcie! No patrzcie, jakie to jest... Wystar... Loby w moim rywalom tak wpadają.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Trzeba strzelić z daleka. Nie no i zmarnowałem premię do strzału razy dwa, no.
Con el veinticinco, Wagner.
Co, za ze, co ze mnie za łeb, no nie? Zaraz włączę Team Press. Jeżeli rywal będzie miał piętnaście, to wychodzę z meczu. No! Przesunąłem się! Nie rozumiem, dlaczego ona na się nie przesuwał. Nie, narzekam tylko na tą grę, ale ona jest tak dramatyczna, że...
Gol del equipo visitante. Para que no se diga. Con el veinticinco, Wagner.
No, zły trik!
Nie, o, to powinno wpaść. Strzelanie. No, dojdziesz. Dobrze. Mighty. No nie, nie. Dobra, to jest spina na... Ja pierniczę. Je, Jezu, jeszcze na czerwono pewnie się wyleje. No przesunąłem się bardzo dobrze. Jezu, dlaczego mi samo przełącza? No. W każdym trybie bloki działają, oprócz w tym.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
No to chyba już po mnie, ale dlaczego on tam przy...
Con el veinticinco, Wagner.
Nie. Zup, ślizg, baranie. Bardzo dobrze. Nie no, zaraz pewnie po tej połowie wychodzę z meczu, bo to jest hit.
El colegiado ha indicado que habrá un minuto de descuento.
Podałem, dobrze. Ko oj, gol. Gol, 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 gol. Piast Gliwice kontra K W S Żar. Beniaminek, tak jakby Beniaminek można tak powiedzieć tej Fifie, ponieważ w tej Fifie jeszcze nie grałem taką nazwą klubu. No i gościu będzie trzeba Team Press włączyć, żeby wiecie, no. A ja to przejmę jeszcze. Wiecie co? Jeszcze kusiu! Nie, samo podaje? Takich rzeczy to ja jeszcze nie słyszałem. Nie, musisz dojść. No. Te aktualizacje ogólnie, muszę wam widzowie powiedzieć, że są kichaczne. Spalone. Kichaczne. Złe podanie, no nie, no, no nie, no. Puszczeli tam. Co ze mnie za geniusz. No i teraz pędź. Ja pi... Czemu nie strzeliłeś? Nie, no ja już się nie denerwuję na tą grę. Kiedyś muszę... To jest ogólnie pierwszy odcinek z Fify, ale to już jest dramat. I jeszcze go tam skosił, dobra. Premia do podań. Dlaczego gdy są rzuty rożne jest premia do podań, a gdy zaczynam od środka jest premia do strzałów? Przez połowy chyba nie strzelę. No niestety. Możecie słyszeć taką muzyczkę, ale dom, yy, telefon domowy. No i teraz szybkość, no nie. No nie. I teraz rywal dostanie sobie i wejdzie w moje pole karne, no nie? O nie? Nie? Czy tak? Patrz, nie podaję. Ścięło go. Nie. Dośrodkowanie. Imbecyn. Dlaczego ja bym tam... Nie przejąłeś!
No. Strzel. Du, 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 du. Baram, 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 baram. Yy, przepraszam za krzyki, ale... Nie, niemożliwe to jest. Niemożliwe, przepraszam, ale to jest niemożliwe.
Gol del equipo visitante, para que no se diga.
Co tu się od Janie Pawla i...
Con el veinticinco, Wagner.
U, no nie, jak to nie przeszło? Nie, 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 no wracaj się tam. O nie, zrobił elastiko i to jest błąd. To jest też mój błąd, bo ja podawać nie umiem w tej fifie. No i to musi być już sam na sam. Podaj! Strzel! Brawo! Tylko sześćdziesiąt, cztery bramki i premia do, premia do wszystkiego.
Gol de los de casa. Estalla la grada. Con el diez, Chimi Ávila.
Nawet pressing mi nie pomoże w tej sytuacji. Ja pierniczę, akurat gościowi. Biegnij, nie, nie poda tam. O dobrze. Co, co ten gościu zrobił? Premia do wszystkiego. Ty no. No psz, barani łbie! Nie ma gola! Dośrodkujmy już na tego cymbała, ty szczel... Pa... Nie no, widzieliście? On się nie przełączył. To, to nie, że ja się nie przełączyłem. Chyba nacisłem dziesięć razy, żeby się przełączył, ale nie, postanowienie noworoczne, nie przełączamy się. Ogólnie dla mnie to jest najgorsza FIFA w dziejach. FIFA dwadzieścia jeszcze była gorsza, ale on tu poda i on tu szczeli. No. Jestem istnym geniuszem. Ej, a ja mam pytanie. Czy jeżeli na przykład placek brązowy ma na piłkę na lewej... No, no, no dlaczego? Przełącz się. Przepraszam, ten odcinek jest nienormalny. Ale grając z takimi plackami, którzy nie mają tempa, a muszą strzelać, albo mają tempa, a nie umieją strzelać i mają boost do... Nie, no ja nie umiem wykorzystywać boostów, bo... No patrzcie, patrz pan. Podaj tam. No złe podanie. Złe podanie miało być wcinką górą. Przecież ja to naciskałem. No to nie, że ja nie umiem grać, ale to jest masakra. Dlaczego? Dlaczego? I co tu się dzieje? No, nie no, to się nie przełącza. Dobra, drag back. Jak pro, pro player. W drugą stronę, nie, nie, no dobra. Zapierniczaj, gościu. Ile ci wlezie? Przecież ty musisz mieć... Co ty robisz?
Jeszcze ma premię do szybkości. Ale co ten gościu zrobił? Ja już robiłem dragbacka, a ten jeszcze stał. No i premia do... Y, nie, no nie, no nie do tego! Strzela. Gol. Nie.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Do wszystkiego. Baranie łbie, biegnij, bie... Nie, no ja nie umiem wykorzystywać w takiej lidze.
Con el veinticinco, Wagner.
Kiedyś się skapniecie, w tej lidze jestem, ale nie teraz. I, i nie ma gola, ja piernicz. My to psujemy ta... No i trzy, no i za trzy oczywiście, no musi być za trzy. Akurat dla rywala. No nie, no nawet złe animacje. Dlaczego dragback? Y, ten, dlaczego... La, kok, la kokieta, la kokieta. Mieliście kiedyś tak, że lubiliście... Nie no... Oj, gościu! Nie no, to musiało być wspaniałe podanie, ale to jest jeszcze lepsza akcja, no i... Wyjdź tam! Dlaczego nie wyszły? Biegnij! Nie może wyjść piłka. Wyszło jeszcze, ja... Premia do podań. Nie no, rywal gra już na czas kompletnie, ale ja się mu nie dziwię. Jakbym miał taki wynik, to... O matko. Strzelaj! No nie strzela, no nie strzela. No, za dwa masz. Nie, i na... Premia do strzelania, ale co ja zrobię, jak ten obrońca mi... Ty nie. Nie no, przepraszam was, E A, drogie E A, to nie wasza wina, spokojnie, to jest tylko i wyłącznie moja wina.
El árbitro ordena que tengamos dos minutos de añadido.
Drogie E A, ja was tak kocham, ja was tak podziwiam, jak wy mogliście zrobić tak dramatyczną grę, gdzie nawet się nie da podać prosto, patrzcie. Premia do wszystkiego, podanie i już nie ma. No patrz jak zrobię. No wiecie co kiedyś chciałem zrobić? Odcinek taki jak X Flash X. Ja wam bardzo dziękuję. Timo Werner strzelił hat-tricka. dziewięć, sześć bramek, z czego pewnie trafił dwa razy, razy trzy, więc Piast Gliwice wygrywa z Beniaminkiem B klasy. Nała! W sumie to nie jest ten tego Nała.